Zaprezentuję Wam klasyka. Jest to rower karbonowy Treka, model Emonda. Rower już ma dziesięć lat. Jego waga to jest niecałe siedem przecinek trzy kilograma, gdzie ma założone żelowe siodło, które waży ponad trzysta gramów, uchwyt na lampkę, ciężkie podstawowe pedały z Shimano Corba sto pięć, dwa uchwyty na bidon i podwójny uchwyt na licznik i lampkę. To wszystko to waży w granicach kilograma, co wymieniłem, czyli jego waga taka faktyczna, którą firmy podają, byłaby w granicach sześć przecinek trzy kilograma. I jak myślicie, czy ten rower mógłby na równi rywalizować w wyścigach z nowoczesnymi konstrukcjami, które kosztują dziesięć razy tyle jak ten używany rower?